Ogólna instrukcja użytkowania robota koszącego Grass czterysta osiemdziesiąt. Robot koszący Grass czterysta osiemdziesiąt przeznaczony jest do małych ogrodów o powierzchni około czterysta osiemdziesiąt do pięciuset metrów kwadratowych. Kosiarka Grass czterysta osiemdziesiąt w podstawowym trybie kosi trawnik automatycznie w inteligentnym wzorze. Sterowana jest za pomocą aplikacji eGrobot oraz dodatkowo posiada funkcję kierowania ręcznego. Robot jeździ tam, gdzie chce, sterujesz nim z pilota. Zobacz, jak łatwo uruchomić kosiarkę Grass czterysta osiemdziesiąt. Połączenie z bazą jest automatyczne. Uruchom robota z aplikacji. Możesz zrobić to z panelu kosiarki. Przyciśnij klawisz A, zacznie wówczas migać ikona Wi-Fi. Potwierdź klawiszem C. Usłyszysz dźwięk powiadomienia i nastąpi start. Kiedy robot wyczerpie akumulator, sam wraca do bazy. Po naładowaniu delikatnie wycofa się z bazy. Robot Grass czterysta osiemdziesiąt posiada manualną regulację wysokości koszenia. Jest to śruba regulująca, która znajduje się od spodu na talerzu z ostrzami tnącymi. Odkręć ją specjalnym kluczem, ustaw wysokość zaznaczoną na tym kluczu poprzez wskaźnik i dokręć śrubę z powrotem. Zakres regulacji to dwa i pół do pięciu i pół centymetra. Najważniejsze funkcje robota to sterowanie za pomocą aplikacji, wewnętrzna sieć Wi-Fi, czujniki uderzenia, podnoszenia i przechyłu, czujnik deszczu, który wraca kosiarkę do bazy, kiedy pada, ustawienie obszarów, czasu oraz godzin koszenia i wybór języka. Robot posiada polskie menu. Na co dzień robot Grass czterysta osiemdziesiąt wykonuje poważne zadania, dbając o Twój trawnik. Ma on ostre, precyzyjne cięcie, które nie rozszarpuje końcówek trawy. Dzięki temu końcówki nie żółkną. Najlepiej zaprogramuj robota na cały tydzień, dzięki temu zapomnisz o koszeniu. Kontroluj go tylko i zażywaj relaksu.